Nasz liceum Plon Klasyk osiągnął imponujące wyniki w corocznym rankingu liceów według prestiżnego wydawnictwa Perspektywy. W 2024 roku szkoła zajęła 59. miejsce wśród ponad 200 warszawskich liceów, awansując o 25 pozycji w porównaniu z poprzednim rokiem. Wynik ten sprawił, że Plon Klasyk został najlepszym liceum w dzielnicy Targówek, co stanowi ogromny sukces dla całej społeczności edukacyjnej tej dzielnicy. 95% naszych uczniów zdaje egzaminy maturalne, chociaż rozpoczynają naukę w Plon Klasyk bez początkowej znajomości języka polskiego. Zapraszamy do naszego liceum!